Bardziej wymagające rośliny do swojego bujnego wzrostu, soczystych różnorodności odcieni, zieleni, jak również czerwieni, potrzebują często nawożenia C O dwa. Cześć, z tej strony Magda z kanału Pani Akwarystka. Za moment rozpakujemy sobie to cacuszko. Jak tylko dotarła do mnie pierwsza paczka od Invital, cała i zdrowa, z roślinami, postanowiłam zamówić właśnie zestaw C O dwa. Zestaw ten składa się z butli dwa przecinek jeden litra. Myślę, że wystarczy na pewien czas. Dodatkowym plusem jest fakt, że można ponownie ją napełnić. Reduktor posiada nocny elektromagnetyczny wyłącznik, który z pewnością ułatwi wyłączanie i ponowne włączanie bez upierdliwego ustawiania każdego dnia od początku nasilenia dozowania bąbelków. A skoro jesteśmy już przy bąbelkach, to licznik bąbelków znajduje się bezpośrednio przy reduktorze. Kolejny plus, który oszczędza nam dodatkowych węży, przykręcania i odkręcania. Takie rozmieszczenie zapewnia relatywnie mniej problemów, a tym samym prostsze i przyjemniejsze użytkowanie. Szklany dyfuzor oraz test C O dwa wraz z odczynnikiem do stałego monitorowania zawartości dwutlenku w wodzie. Wbrew pozorom zestaw jest praktycznie zmontowany. Firma Invital postarała się, aby użytkownik, nawet ten, który po raz pierwszy decyduje się na podłączenie C O dwa w swoim akwarium, miał jak najmniej do ogarnięcia. Prostsze rozwiązania sprawiają, że użytkowanie również jest proporcjonalnie łatwiejsze, szybsze do opanowania, a tym samym oszczędniejsze w czasie, który możemy poświęcić na inne czynności.
Czy ktoś tu powiedział o oszczędności? Ach, tak, ten zestaw kosztuje na dzień dzisiejszy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale według potrzeb znajdują się również inne zestawy z butlą lub bez, z butlami o pojemności pięć litrów lub dwa przecinek jeden, jak również z dołączonym elektronicznym kontrolerem P H. Oczywiście linki zamieszczam pod filmem w opisie do Waszego łatwiejszego dostępu. Tymczasem ja już zapowiadam nowy odcinek z podłączenia tego zestawu do akwarium. Przecież nie możesz tego przegapić, dlatego zasubskrybuj kanał. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Do usłyszenia już bardzo, bardzo niedługo.